Nasza firma łączy sektor gastronomiczny oraz rekreacyjno-turystyczny. Wszystko rozpoczęło się najpierw od restauracji Jakubowa Izba, która położona jest na trasie S17, a później narodził się pomysł na park rodzinny, tematyczny Las Odkrywców, który łączy edukację z przebywaniem w naturze. Teraz coraz więcej ludzi przebywa przed ekranem, ma małą aktywność fizyczną, a przede wszystkim dzieci spędzają mało czasu na świeżym powietrzu. Jest to naprawdę ogromny teren, prawie 6 hektarów, na którym znajdują się różne ścieżki edukacyjne, połączone właśnie z drewnianymi elementami, zabawkami. Wszystko jest w takim duchu ekologicznym, żeby też uczyć dzieci, jak ważna jest natura, jak ważne jest dbanie o tą przyrodę, bliskość z naturą i oczywiście spędzanie czasu z rodziną.
Słyszeliśmy o tym miejscu od znajomych, postanowiliśmy sami to sprawdzić. No i przekonaliśmy się na własnej skórze, że warto tu przyjechać i spędzić nawet cały dzień z rodziną.
Urzeka też po prostu prostota tego miejsca, nie? Że z takich prostych, banalnych rzeczy można zrobić tak fajne rzeczy dla dzieci, żeby po prostu ich zainteresować i zająć na bardzo długi czas.
Zwłaszcza, że tu jest tak naprawdę w 90% drewno, tak?
Tak.
Te wszystkie zabawki, tu nie ma nic sztucznego, żadnych plastików, tak.
Mi nawet przez myśl by nie przeszło, że tutaj mogą być takie atrakcje.
Co mi się bardzo podobało? Tamta zjeżdżalnia.
Mi się najbardziej podobały kusze. Były tam wielkie opony, w które było trzeba wcelować.
Mi się najbardziej podobało drzewo odkrywcy i trzeba było tam albo wspinać się, albo wchodzić spiralą.
Liczyłam drzewka takie połamane i liczyłam drzewka tam, ile jest kresek, to tyle on żyje.
Ile chyba ono ma lat?
No tak.
Nasz park jest głównie skierowany dla rodzin z dziećmi od 3 do 12 roku życia oraz oczywiście zachęcamy do odwiedzania naszego lasu grup zorganizowanych ze szkół oraz przedszkoli.
Mega, że możemy sobie pospacerować, pooddychać tak w spokoju. W domu takiego czasu nie mamy, żeby nawet wyjść do lasu na tak długi czas i tyle sobie po lesie pospacerować.
Prawdopodobnie będzie tak, że zjemy obiad i będzie znowu rundka dookoła, nie? Żeby jeszcze raz mogły po prostu wszystko sobie obskoczyć.
Dofinansowanie otrzymaliśmy w ramach Programu Operacyjnego Polska Wschodnia. Wartość całego projektu wynosiła 8,5 miliona, przy czym dofinansowanie dostaliśmy na kwotę około 6 milionów złotych, które wykorzystaliśmy na budowę, wyposażenie oraz promocję Lasu Odkrywców.